Siemanko, z tej strony Alexinio, to jest kariera A C Milanem. Przepraszam za tak długą przerwę, ale jest ona spowodowana po prostu sesją i innymi kolokwiami. No, przed nami mecz Cagliari po tej bardzo długiej przerwie, po ponad tak naprawdę tygodniowej od ostatniego odcinka. No, mam nadzieję, że się nie zdenerwujecie przez, tak, przez taką długą przerwę, no ale niestety są sprawy wyższe. Przechodzimy do meczu z Cagliari. W składzie Marzignon, Hernandez, Romagnoli. Za Romagnoliego może ktoś wejdzie, bo jest tutaj trochę zmęczony Włoch. Niech zagra Caldara. W środku pola Jorginho, Grafenberg, Aubameyang, wejdzie Giovanni Reina. Za Bennacera niech wejdzie Tonali. No i na ataku Belotti oraz Vlahovic. Vlahovic niedawno przecież przyszedł do Juventusu Turyn za bardzo pokaźną sumkę, tam chyba osiemdziesiąt jeden milionów cała wartość może wynieść. No a my remisujemy z Cagliari dwa do dwóch. Belotti oraz Tonali dla Cagliari João Pedro i Nordin. No niestety średnio to wygląda w naszym wykonaniu. Ten sezon na razie. Mamy dopiero dziesięć punktów bodajże na pięć kolejek dokładnie. Jorginho, przepraszam, ale z góry muszę się by... No dobra tam Jorginho, uspokój się, graj po prostu lepiej, bo na razie jest dramat. A my gramy ze Spezią. Znaczy może tabela... Nie no, tabela pokazuje, że jest dramat, no mamy szóste miejsce. Przed chwilą było trzecie, no ale cały czas tutaj każdy jest w kontakcie. Mam wrażenie, że cała, cała Liga Włoska zaczęła tak fatalnie. No my teraz wyjdziemy w składzie z Romagnolim i z Bennacerem i z Aubameyangiem. Miejmy nadzieję, że wygramy to spotkanie ze Spezią. Przegrywamy jeden do zera Verde. No i to chyba jest czas, gdzie trzeba zmienić po prostu taktykę, formację i po prostu zrobić miszmasz totalny. Hmm, może spróbować grać na skrzydłowych. Przykład cztery pięć jeden płasko. Mamy do tego zawodników. Chociaż nam by lepiej chyba było przy cztery cztery dwa. Mamy bardzo dobrych napastników i to musimy wykorzystywać. Na lewą pomoc pójdzie Reina. Chyba że Auba może zagrać. Auba nie ma jakichś tutaj specjalnych problemów, żeby grał. No dobrze, tutaj niech będzie Tonali. Lepiej się będzie prezentował od Kessiego. Reina i Aubameyang na bokach. To jest, myślę, mądre wyjście. Hauge skoczy nam na ławkę. Za Dalota. O, bo skrzydłowy jeden by się przydał. Nie ma co tu ukrywać. Moukoko za Adliego, żeby jakiś napastnik był w razie W gotowy na wejście z ławki. No i Kessie za Bennacera. No dobrze, no i teraz taktyka. Pressing po utracie piłki. Myślę, że jak najbardziej. Tutaj zdamy na szerokość pięćdziesiąt, głębokość na pięćdziesiąt pięć niech zostanie wtedy.
Damy szybkie konstruowanie akcji, bezpośrednie podania, szerokość na sześćdziesiąt, zagęszczenie na sześć, rzuty rożne na trzy, rzuty wolne też na trzy. Wytyczne. No myślę, że tutaj Vlahović może grać na szpicy, Belotti gdzieś tam może wybiegać. To samo się tyczy Aubameyanga, żeby wybiegał i Reiny może, żeby on gdzieś... Reina aż taki szybki nie jest, ale dobra, niech będzie, że wybiegać za plecy też. Myślę, że Teo też może tutaj gdzieś nas wspierać w ataku. Calabria niech zostaje. Niech zostaje z tyłu. Maignan oczywiście do każdej piłki niech wychodzi. Tonali czy Jorginho niech będzie bardziej defensywny, chyba Tonali. A Jorginho po prostu będzie neutralny, tak powiem. Tutaj czasami niech się też podłącza. Zapisujemy ten skład, no i gramy z Dynamem Kijów w Lidze Mistrzów. No miejmy nadzieję, że w Lidze Mistrzów będzie tak jak jest, że będziemy pokonywać takie zespoły jak Dortmund i będziemy po prostu wygrywać wszystko w Lidze Mistrzów, bo dla nas teraz najważniejsza jest ta Liga Mistrzów jednak. Ligę już wygraliśmy, a brakuje nam tego zwycięstwa w Lidze Mistrzów. Remisujemy z Dynamem Kijów jeden do jednego, Vlahović dla nas, a dla Dynama Kijów Szepeliew. No, <laughs> nie wiem, nasza taktyka jakaś, no nie wiem, jakaś no, dziwna jest, że nie potrafimy wygrywać z takimi zespołami jak e, Dynamo Kijów, Spezia, Cagliari. To wszystko to naprawdę są bardzo słabe zespoły, bynajmniej w takim aspekcie, do jakiego my dążymy, żeby pokonywać tych najlepszych, tak? Bayern Monachium, Real Madryt, Manchester City, Lovric, dogadane wypożyczenie, no super. Ja bym wolał, żeby dogadać się <laughs> odnośnie zwycięstw, nie mówię tutaj oczywiście o ustawianiu meczów, ale o, o tym, żebyśmy się dogadali z naszym zespołem, żeby zaczęli po prostu lepiej grać. No bo to jest na razie skandal, jak my gramy. To jest na razie skandal, jak my gramy. No a przed nami mecz z Napoli. Eee, w składzie bez zmian Reina, Aubameyang, chociaż może bym coś zobaczył. Kto ma lepszą lewą nogę? cztery na cztery. Tutaj tak samo cztery na cztery, czyli to jest bez zmian. Eee, Auba nie ma żadnej tutaj predyspozycji, żeby grać na boku. Okej. Okay. Chyba, żebyśmy zrobili coś takiego, że Teo na lewej obronie, ale dobra, może nie. I zabierzmy może Teo to wspieranie ataku, niech też zostaje z tyłu. Aha, no ale właśnie tego Emersona trzeba stąd zabrać.
Z Napoli już tak Teo nie może sobie pozwalać na coś więcej. Hauge niech zadebiutuje w tym sezonie, w pierwszym składzie oczywiście. W Napoli jest Freuler, jest Kamara, jest Gaja, Kimpembe, Manolas, Di Lorenzo, Meret, Zieliński, Osimhen, Insigne i Politano. Fajny zespół, ale nasz, nasz jest lepszy i to potwierdzamy. trzy do jednego Vlahović, Jorginho i Belotti dla Napoli. Tylko Insigne, jak sprawił się Hauge? sześć osiem, nic specjalnego. Tonali osiem zero aż. Vlahović osiem siedem, Belotti osiem trzy i Jorginho siedem dziewięć. No naprawdę tutaj jestem pod wrażeniem pozytywnym, że zespołowi udało się wygrać w Napoli aż trzy do jednego. No po tym, że my jednak gdzieś tutaj zaliczyliśmy, zaliczyliśmy bardzo duży falstart. Yy, zmieńmy teraz tylko na stałe to, że Teo zostaje z tyłu. Yy, no i niech zagra w sumie znowu w pierwszym składzie Hauge. Yy, no bo się to jakoś tam sprawdza na swój sposób. Yy, to niech gdzieś ten Norweg gra, jeżeli no, wygrywamy z Napoli. No wiadomo, ta ocena sześć osiem nie przekonuje, ale przekonuje to zwycięstwo, żebyśmy w takim składzie pozostali, jaki on jest. Czyżby teraz jest przerwa na reprezentację? Tak jest. Przerwa tygodniowa, symulujemy do meczu z Torino, potem mecz z Marsylią, Wenecją i Salernitaną. Yy, I jeszcze tutaj przy okazji z Fiorentina pomiędzy Wenecją a Salernitaną. Yy, no ja liczę na to, że w październiku będzie komplet yy, zwycięstw yy, i po prostu uda nam się wszystko wygrać, bo mamy dosyć łatwy terminarz. Yy, zaczynamy meczem z Torino i ten mecz wygrywamy trzy do zera. Moukoko, Belotti i Tonali. Nawet nasz rezerwowy młody napastnik Youssoufa Moukoko zaczyna strzelać. To cieszy, bo to jest tam gdzieś melodia przyszłości. To jest gdzieś tam zawodnik, o którym my możemy myśleć dopiero gdzieś za sezon dwa, jeżeli się oczywiście będzie dobrze rozwijał, no ale do tego też jest potrzebne ogranie, bo bez ogrania tutaj on za wiele nie zwojuje, a przed nami mecz z Marsylią. Z Marsylią na wyjeździe. Z Marsylią, która ma chyba gdzieś tam komplet punktów, jeżeli się nie mylę. W Marsylii gra Mandanda dalej, Perez, Blind, Balerdi, Liora, Strootman, Gueye, Gerson, Payet, Morente i Castagna. No my bez zmian yy, względem poprzednich meczów. Oj, tu przez przypadek na symulację weszłem, wszedłem. Yy, no. Czy możemy to jakoś szybko pominąć, bo nie, nie chciałbym tego meczu oglądać. Nie w tej karierze. Yy, przejść do wyniku.
I remisujemy z Marsylią jeden do jednego. Dla nas Aubameyang w sześćdziesiątej siódmej, dla Marsylii Gerson w osiemdziesiątej minucie. Yy, no, remis z Marsylii, no taki średni wynik uważam. Myślę, że powinniśmy ich pokonać, szczególnie, że byliśmy po zwycięstwach z takim Napoli na przykład na wyjeździe. Yy, ale w lidze nam już idzie lepiej. Mamy tyle samo punktów co trzecie Lazio, czyli szesnaście. Yy, cztery zespoły tutaj z tego co widzimy mają tyle samo punktów, bo i my, i Inter, i Fiorentina, i Lazio, i kto wie czy nawet nie inne zespoły mają tyle samo punktów. No teraz z Wenecją na wyjeździe, skład bez zmian. Remisujemy trzy do trzech. Ja nie wiem, co to jest za kosmiczny wynik z takim samym zespołem jak Wenecja. Trzy strzały, trzy bramki. Ja nie wiem, co tam się działo w obronie. No, Elvedi grał kibel, pięć osiem ocena. Romagnoli pięć jeden ocena, Jimenez pięć siedem ocena. To jest kibel, naprawdę. Jednym słowem kibel. Co tam się działo w obronie. No naprawdę, no trzy strzały, trzy bramki, to Marzynion też tam się specjalnie nie popisał chyba. Ale wskakujemy na czwarte miejsce na razie. Ale też byśmy mogli coś tutaj chyba pozmieniać chłopakom. Może zrezygnować z tego pressingu, a po prostu być zrównoważony. Do składu może wskoczyć ktoś? Nie, chociaż nie widzę tutaj jakichś sensownych zmian. No Kessie nie gra, okej, ale Kessie tutaj chyba jest zbyt defensywny. No i poza tym miałby grać za Tonaliego czy za Jorginho. No właśnie, no Grafenberg niestety też nie gra. No ale takie są yy, prawa, że gra ten, kto jest lepszy. Yy, na treningach oczywiście. Yy, no i tutaj też w meczach jednak nam yy, bardziej szło niż nie szło. No i przed nami mecz z Fiorentiną. Z Fiorentiną, która jest na czwartej pozycji. Fiorentiną, która ma w składzie Drągowskiego, Michela, Venuttiego, Milenkowicza, Nastasicza, Chiesę, Bonaventurę, Żurkowskiego, Malecha, Fortunisa i Gonzaleza. Jednak Federico Chiesa został w Fiorentinie, no bo on tutaj jest wypożyczony do Juventusu. No i niestety przegrywamy z tą Fiorentiną jeden do zera. I znowu trzy strzały Fiorentiny zamieniają się na jednego gola, nasze sześć na zero bramek. Ja nie wiem, dlaczego w tej grze jest tak, że jak ktoś ma dosyć dużą skuteczność, to nie wygrywa tych meczów zazwyczaj. I to jest bardzo irytujące, bo to nieważne, kim byśmy grali. Wraca Reina do składu, wraca Kessie do składu. Damy szansę może komuś innemu na tym środku obrony. Nie gra Elvedi za Romagnoliego, bo Romagnoli chyba gra troszkę piach.
I to by było na tyle ze zmian. A przed nami mecz z Salernitaną. No szkoda tej porażki z Fiorentiną, no bo Fiorentina nam odjechała troszkę, no ale zawsze przecież możemy ich dogonić. Salernitaną na wyjeździe. Wygrywamy trzy do zera. Aubameyang hat-trick. Świetnie, że prawy pomocnik zdobywa hat-tricka, ale fatalnie, że żaden napastnik nie potrafi strzelić bramki. No a przed nami mecz z Marsylią. U siebie tym razem. U siebie tym razem. No i kończymy październik. Już jesteśmy w listopadzie, drugiego listopada. Przed nami mecz z tą Marsylią, potem piątego z A S Romą. Dostajemy tutaj raporty o juniorach. No okej. Okay. Raporty o juniorach. No tam pewnie tak nikt się super nie wyróżnia. No dobrze, przed nami mecz z tą Marsylią. Powinniśmy wygrać. I to zdecydowanie najlepiej. Czy tak będzie? Składu oczywiście nie zmieniamy. Jest dwa do dwóch. Belotti, Vlahović, Gueye i Gerson. Gueye w siedemdziesiątej pierwszej minucie tutaj doprowadza do remisu niestety. No i ta Liga Mistrzów znowu dla nas się robi taka wyboista. Nic nie jest pewne. Nie jest pewne, czy zagramy w fazie, czy zagramy w następnej rundzie Ligi Mistrzów, czy Ligi Europy, a może znowu nigdzie nie będziemy. A przed nami teraz mecz z tą A S Romą u siebie. U siebie i nie zmieniamy chyba składu. Zostawiamy tak jak jest. I z A S Romą też remisujemy, tylko tym razem dwa do dwóch. I A S Roma ma dwa strzały, ma dwie bramki. My mamy siedem strzałów i też dwie bramki. Ja nie wiem, może my zaczniemy grać e, murowanko w tej bramce po prostu. Zrobimy Jose Mourinho, będziemy grać autobusikiem i będzie na to samo pewnie wychodziło, że będziemy mieli jeden strzał, jedną bramkę, rywal będzie miał piętnaście strzałów i jedną bramkę. E, naprawdę, to jest irytujące. E, damy może po prostu w tych wytycznych, nie wytycznych, tylko w taktyce e, cofnięty, szerokość e, bardzo wąską na czterdzieści, głębokość na czterdzieści pięć. I nikt nas nie będzie mógł rozedrzeć po prostu z tyłu, bo chyba granie wysoko po prostu nie ma sensu, dostajemy pewnie jakieś lagi za plecy, obrońcy nie są w stanie wrócić, mimo że nie są jacyś wolni, bo to jest Jimenez, to jest Elvedi, to są dosyć dobrzy obrońcy, jak na warunki Serie A, czy w ogóle na warunki światowe. Jednak z taką Marsylią powinniśmy sobie dawać radę, czy A S Romą, bo jesteśmy, mam, mam wrażenie, półkę wyżej od takich zespołów, to jednak my mamy takich zawodników jak Jorginho, Kessie, Belotti, Vlahović, Theo Hernandez, Maignan czy Jimenez.
Czy też Aubameyang, który teraz trafi pewnie do Barcelony. A my gramy z Atalantą Bergamo. W Atalancie jest Golini, Hinteregger, Romero, Toloi, Meile, Koopmeiners, Miranczuk, Zappacosta, Muriel, Ilicic i Isak. My bez zmian, oczywiście tylko zmiana taktyczna, że będziemy grać niżej w obronie. I może to się zdało, bo na, jed-, na pięć strzałów wpuściliśmy tylko jeden, a przy poprzedniej taktyce może byśmy wpuścili aż pięć. Remisujemy jeden do jednego, dla nas tylko Vlahović na cztery strzały. No i cóż, no i tym remisem kończymy ten odcinek. Jeszcze raz przepraszam za tak długą przerwę, no ale niestety są sprawy, na które ja nie mam wpływu. To była kariera A C Milanem, ja Alexinio, do usłyszenia, cześć!